Cześć, witam was w dzisiejszym odcinku. No ten odcinek nie jest zbyt wesoły aktualnie dla mnie, bo czekałem, czekałem, czekałem bardzo, całą galę czekałem na dwie walki. Jesteśmy po UFC 285, bo jest niedziela, jest piąty, czekałem na dwie walki, czekam na walkę Mateusza Gamrota, po której byłem zadowolony, i czekałem na walkę Ciryla Gana z Joe Jonesem, po której byłem wkurwiony, bo czekałem sobie na walkę, chciałem zobaczyć zajebistą waleczkę, zajebistą waleczkę i zobaczyłem Joe Jonesa, który wyszedł z typem, który dokładnie nie wiem, czy on się w ogóle orientował, gdzie on był, bo tak to wyglądało niestety. No tragedia, tragedia. Ciryl Gane zawalczył tak, jakby po prostu, jakby chciał zawalczyć, zawalczyć. Jakby chciał wejść i wyjść. No tragedia, tragedia, tragedia. Ale nie o tym, nie o tym, nie o tym, bo mamy UFC, zajebiste UFC, to jest śmieszne, bo mamy zajebiste UFC, a dokładnie jest to UFC Fight Night, mamy walkę Yan kontra Dvalishvili, to jest walka wieczoru, Aleksandr Wołkow, Aleksandr Romanow, Nikita Krylow, Ryan Spann, jest naprawdę zajebista karta. Jak na UFC po prostu Fight Night zwykły, to jest zajebista karta. Ja mam sobie dwie waleczki, stwierdziłem, że pierdolę, bo mocno wyrównane walki. Wołkowa mamy z Romanowem. Romanow ostatnio przegrał z Marcinem Tyburą. Jeżeli mu się będzie udawało obalać Wołkowa, to powinien wygrać tę walkę na chillku, ale ja się nie pokuszę. Defensywne zapasy też powinny Janowi pozwolić tę walkę wygrać. Ale powinny, no właśnie. Tylko czy będą, bo jak Dvalishvili zacznie obalać i będzie mu się udawało obalać, no to wiemy, jak to będzie wyglądało. Ale jeżeli nie, to w stójce na pewno go zbije Yan. A my przechodząc do... O Jezu. Nie, snookera nie będziemy obstawiać. Się nie znam. No UFC też tak przez dwa, ale coś możemy pokminić. <laughs> Nie no, żartuję. Williams, Brzeski, raz. I Said Nurmagomiedow, Martinez, to jest dwa. Nurmagomiedow kontra Martinez. Mamy ciekawych zawodników, a zwłaszcza tutaj, czyli Saida Nurmagomedowa. To jest zawodnik, który przegrał tylko z Barcelosem na punkty. Będzie się mierzył z typowym stójkowiczem. Będzie się mierzył z typowym stójkowiczem, a tutaj nie trzeba dużo mówić, wystarczy sobie trzy ostatnie walki zobaczyć. Mamy punkty, mamy poddanie, mamy poddanie. Jestem... No Jezu, no to jest bardziej niż pewne, że on będzie w stanie obalać sobie Jonathana Martineza. No to jest bardziej niż pewne. No mi się wydaje, że nie pozwoli Jonathanowi Martinezowi na zbyt wiele w stójce. W pierwszej rundzie już obali i jak nie skończy, to na punkty z pewnością dowiezie. Tym bardziej, że Martinez to jest dobry stójkowicz, ale na UFC nie jakiś wyśmienity. Więc Nurmagomiedow 1,50.
Wydaje mi się, powinno na chillku sobie tutaj wejść. I mamy Carl Williams kontra Polak Łukasz Brzeski, który wszedł do UFC nijak. Kompletnie nijak. Przegrał przez decyzję z Martinem Budajem. Tak jest, z Martinem Budajem. No powiem tak. Bardzo średnia walka dla oka, no słaba, nie ma co się oszukiwać. Carl Williams, zawodnik, który ostatnie 4 walki wygrał i on nie ma żadnych problemów, czy wygrywać czy na punkty, czy przez KO, czy przez TKO, więc według mnie, patrząc, jak się zaprezentował Łukasz Brzeski, że też już jest presja, bo to już jest jego druga walka w UFC i pierwsza była przegrana, zaraz może być problem, jeżeli tą wygra, to jakaś presja jest na pewno, że musi tą walkę wygrać. Patrząc na warunki fizyczne i patrząc na to, jak będzie się potrafił poruszać Carl Williams, no to wydaje mi się, że może nie przed czasem, ale wypunktuje sobie Polaka, niestety. Ale Łukasz Brzeski no nie ma najłatwiejszych przepraw w tym UFC. Dostaje teraz mimo wszystko, że debiutanta, ale jeżeli ktoś sobie dokładniej przeanalizuje, to niezłego, naprawdę niezłego debiutanta, jeżeli chodzi, no oczywiście w UFC. Ale no ja sobie dam na Carla Williamsa, jeszcze patrząc tutaj, wiadomo, patriotyczni ludzie, 2,05 na Łukasza Brzeskiego, ale no niestety ja postawię na 1,71 Carl Williams. I to wszystko. I to wszystko. 2,57 to zostawię, nic więcej dodawał nie będę. W tym odcinku to na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach, na live'ach. Na razie, cześć.